Siemano, z tej strony Krzychu, witam Was na moim kanale Grajbuda.pl. W nowym roku 2021, pierwszy materiał w tym roku robiony. Moi drodzy, ogólnie będzie gadka o moich planach na kanał w tym roku, a w międzyczasie będziemy sobie grać w Wonder Boya trójeczkę Monster Lair na Sedze Mega Drive. U nas na automatach to było, pamiętam, grywałem w to czasami. Ogólnie dobra, dobra konwersja na tego Mega Drive'a tej gry, ale etapy są dłuższe, jest łatwiejsza. Dobra. Zacznę grać, będziemy sobie gadać. Zobaczymy do opcji jeszcze. Mamy najłatwiejsze, 3 playery, kredyty 4. Dobra, niech będzie. Ogólnie 2020 minął w miarę szybko. Przybyło trochę subskrybentów, już jest nas 256. Do 300 jeszcze trochę, na 300 oczywiście zrobimy sobie konkurs. Do wygrania będą gierki na PSP i dołożę jeszcze coś na 360. Będą 4 tytuły do wygrania na 300 subskrybenta. O. Ostatnio nagrałem filmik z automatu, tak z boku ten widok telefonem, gówniana jakość, jednym słowem. No ale powiem wam, że taki, powiedziałbym, odzew z waszej strony był fajny. Aż mnie to trochę zdziwiło, bo lubicie oglądać właśnie z takiego rzutu, można powiedzieć, kamery z boku, jak to kiedyś się stało na automatach i się obserwowało, jak ktoś gra. No i mam pomysł na pewną serię, która będzie w takim rzucie pokazana, tylko mam problem z jakością. Nie wiem, jak zrobić, poprawić jakość, no bo mój telefon nie ogarnia tematu. O kurwa. Nie ogarnia telefon tematu. Łapie zoomy i tak dalej, a to chyba przez tą szybę taką, która jeszcze osłania ekran tam w środku. Jest taka szyba na zewnątrz i ona chyba refleksje jakieś daje, świetlne i tak dalej. No właśnie nie wiem, jak to rozgryźć. Może macie jakieś pomysły, to dajcie znać w komentarzach.
No i tak jak mówię, mam pomysł na taką serię z tym automatem. Nie będę na razie mówił co i jak. Mam nadzieję, że dacie mi jakąś radę odnośnie tego pieprzonego telefonu. Czy to jakąś kamerę, czy coś, czy to jakoś inaczej nagrywać, nie wiem. Druga rzecz. Mam w planach live'y, to już kiedyś tam pisałem gdzieś na grupie, może mówiłem. Jedyne, co mnie na razie trzyma, ogranicza, można powiedzieć, no to jest... To jest mój gówniany internet, który myślę, że może luty, najpóźniej marzec już będę miał wymieniony na światłowód. No to wtedy ruszam z live'ami. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, będziecie na live wchodzić do mnie. Zapraszam oczywiście już teraz. Na pewno będziemy grać dużo w gry konsolowe, arcade. Niestety komputerowych Amiga, Commodore i tak dalej nie mam. Nie mam żadnego komputera takiego starego w domu. Starego, no retro komputera nie mam ogólnie żadnego. Oczywiście 3DO, Panasonica, będziemy sobie grywać playstation, Dreamcast, Sega Saturn, playstation 2, Xbox Classic, co jeszcze nie wymieniłem, Mega Drive, Master System, oczywiście wszystko z prawdziwych sprzętów, tak zawsze oprócz arcade, bo arcade z siłą rzeczy jest ogrywany z EMU, z Xboxa przeważnie na CoinOpsie, no bo po prostu mi jest lepiej nagrywać, łatwiej mi to na grabę wrzucać, tak. No i właśnie ta seria z tym automatem, jeszcze nie wiem jak to rozgryźć, tak jak mówiłem. Ale coś takiego planuję, żebyście wiedzieli. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym. Co jeszcze? O live'ach już mówiłem. O automacie już mówiłem. Aha, chciałem też wprowadzić może więcej Xboxa 360. Dajcie też znać, co myślicie o tym. A, ja na skałę weszłem. Co myślicie o tym, żeby właśnie Xbox 360 zagościł częściej na moim kanale. No i chyba z planów na 2021. A, jeszcze bym zapomniał o jednym. Oczywiście w planie PlayStation 5. Można powiedzieć, że pieniążki już na konsolę mam, tylko że nie można jej na razie nigdzie kupić. No ale siłą rzeczy to kanał bardziej retro, więc tylko taka wzmianka, nie? I co dalej? No co dalej? Będzie lepszy internet, będzie można przechodzić jakieś gierki.
Nie tylko arcade, w tej serii przejdźmy gierkę. Będzie można może na live przechodzić lub odcinkach, no nie wiem, jak to widzicie. Myślałem też, że konkurs będzie co 100 subskrybentów, co 100 nowych subów będzie właśnie konkurs jakiś. Co jeszcze? Chyba tyle z moich skromnych planów na ten rok. Mam nadzieję, że będzie was przybywać, moich widzów. Będziemy się fajnie bawić i ogrywać sobie fajne giereczki retro, może z czasem nie tylko retro. No i oczywiście, że ten pieprzony wirus się skończył, nie? No nie mogę złapać. O, jest. I w sumie chyba, tak jak mówiłem już przed chwilą, to tyle będzie. Ciężko się mówi i gra. <clears throat> Dobra, kolejny etap mamy za sobą. Możecie mi napisać jeszcze jakieś pomysły, jeśli macie na moim kanale do... Jeśli, nie tak, inaczej. Jeśli mielibyście jakiś pomysł, który można było wprowadzić na moim kanale, no to śmiało pisać do mnie. Może coś się urodzi. I to było z takich spraw tyle. Giercujemy dalej. Może trochę o grze opowiem, w którą gramy. U nas na automacie ogólnie były trzy wozy, nie? Trzy salony gier. Tak jak już kiedyś mówiłem, może nie wszyscy wiedzą, bo ci, co mnie oglądają, to powinni wiedzieć, że kiedyś tam w filmie opowiadałem, były trzy salony. Dwa takie lepsze, jeden... A, spadłem. Jeden gorszy. Ale nie o tym. Tą grę grałem, ona stała, jak pamiętam, jak dzisiaj. Były dwa te bartopy, takie automaty małe, niepełnowymiarowe, stały na takiej szafce. I ta gra, którą teraz sobie gramy, stała jako Midnight Resistance. Fajne strzelanki. One nie były te gry bardzo oblegane, bo oczywiście Mortal, Pit Fighter, Street Fighter, gry od Neo Geo i tak dalej, i tak dalej. No ale czasami dla odmiany lubiliśmy sobie pyknąć w te tytuły. One były rzadko zmieniane. Znaczy, może raz czy dwa były zmienione, to znaczy, że wypożyczono do innego salonu i... A idź. Do innego salonu na inne gry, tak? Nie wiem, z czego to wynikało, czy tam płyty nie te główne nie pasowały do tych większych, nie wiem.
Wiem, że te dwie gry, Midnight Resistance i ten Wonder Boy, w którego sobie gramy, w którego konwersję gramy na Mega Drive'ie, to właśnie one cały czas były na tych małych automatach. Cholera jasna. Ciężko się gada i gra. Teraz pamiętam, wymieniony był na Metro Cross. Taka gra, który się biegnie takim gostkiem poprzez metro, zbiera się puszki z kolą i przeskakuje przeszkody na czas. Drugi raz było na Tetris ten oryginalny wymieniony. Aj. Ten z 80 tam któregoś roku. To taka muzyczka ruska się grała. Kurde, no tracę życie za życiem teraz. Aj, pauza mi się wcisła przez przypadek. Dobra, muszę się skupić. I tak dla odmiany, tak jak mówię, nieraz lubiliśmy z kumplami zagrać w tego Wonderboya. Niestety nie na dwóch, bo tam był tylko jedna gała była, jedna gajga w tych małych automatach, no ale gdy nam się ponudziły te gry, które tam stały, no to dla odmiany sobie pyknęliśmy w Wonderboya albo w Midnight Resistance właśnie. No i później w latach... Cholera. Później w latach 94, 3 miałem tą grę na moim Mega Drive'ie w latach 90. No, dobra konwersja. Tylko levele są dłuższe i jest łatwiejsza. Chyba kiedyś nawet na kanale ogrywałem dawno, dawno temu wersję arcade tej gry. To można sobie zobaczyć, jaka jest różnica. Ekran się przesuwa cały czas do przodu i to właśnie mobilizuje. <laughs> Na pewno mniej kolorów w tej wersji niż w arcade. No i co etap się leci na ptaku. Trochę strzelania latającego, trochę strzelania chodzonego. To chyba będzie Dracula. Dracula, nie Dracula, taki nietoperek. Zawsze lubiłem ten laserek. O, albo te obręcze, one są dobre, bo się rozbryzgują. Bossowie dużo łatwiejsi tu są niż na arcade wersji. No i na arcade wersji nie ma zwolnień, tu są. O cholera. Ale mnie załatwił.
Jakiś czerwony cienias. No i po nim. Bossowie są łatwi. Bardzo łatwi. Nie wiem, ile kredytów zostało, chyba jeden. Dobra, mamy kolejny etap. O, już inny troszeczkę na zewnątrz. Ogólnie zmieniłem stanowisko dowodzenia, że tak powiem. Tu, gdzie nagrywam. Zmieniłem, nie nagrywam już tak, że gram na CRT-ku i przesyłam obraz takim splitterem, bo to mi czasami psuło jakość obrazu, kolory gubiło. Teraz gram na LCD w telewizorku, taki kupiłem telewizorek LCD 22 cale, no i mam to wszystko na jednym biurku. O tyle wygodniejsze, że po prostu nie mam problemu z połączeniem. Idzie przez konwerter na graber, splitter na odbiorniki do grabera i do telewizora. Oczywiście mówię o splitterze HDMI. Nieproblematyczny. No. Myślałem zakupić taki profesjonalny splitter pod RGB, SCART i tak dalej, no ale 5 stówek takie coś kosztuje, to wolałem telewizor. Telewizor kupiłem na OLX-ie Funaja za stówę. Także jest w porządku. Dajcie znać, kolorki, czy kolorki są w porządku, ale już teraz widzę na monitorze, że będzie dobrze, także na pewno poprawa będzie w kolorach. O kurwa, złapałem się skały. Oczywiście, gdy gram sobie bez nagrywania, to ogrywam sobie giery na... O, zobaczcie, jak spadłem. Ogrywam sobie te starsze retro gierki na CRT-ku, ogólnie te starsze retro konsole ogrywam na CRT-ku. No bo jednak CRT to CRT. Na tym moim staruszku JVC jest bardzo fajny obraz. Chociaż tu na tym LEDzie od Funaja też nie jest źle. Kabli mam jak w elektrowni, tyle konsol, jest wszystko podłączone. Nie ma nic z tych w szafkach, w szafach i tak dalej. Wszystko jest na wierzchu, jest popodłączone. Tylko odpalam i można grać.
Laserek. Ja nie pamiętam, jaki to był boss. Ośmiornica? Czy coś takiego? Nie pamiętam. Czy pszczoła? O, jest. Plaster miodu. Gniazdo pszczół. Czy os? Nie wiadomo. Nie znam się. Wszystko na jedną pałę tu jest. A, rozwaliłem go. Naparza się. Wypuszcza swoich przeciwników, tych swoich pomagierów. A idź, tu się troszkę zmieniło. Królowa wylazła, nie? A! Może ją jeszcze dam radę przejść. Udało się. <clears throat> No tak mówię bossowie. Powtarzający się schemat. Wypuszczają jakąś masę swoich pomagierów. Szansa jest na zadawanie obrażeń przez nas, a później kółko Macieju, no. Wąż tylko był trochę inny, wyłamał się ze schematu. Ale gierka przyjemna. O, mamy lód. Bałwany. Obróć się. Truskawka. O, ja bym zjadł truskawkę. Taką świeżą polską truskawkę. Z krzaka prosto. Mamy nieśmiertelność chwilową. Tu się chyba ślizgamy, no. Trochę się ślizgamy. Te gierki stare to mają klimat. Hop. Bałwany. Wypadł. Laser dobry. Trochę mi się do dupy steruje tym moim padzikiem od Mega Drive'a, bo ma gumki wyjebane. Trzeba kupić jakiegoś Chinola. A! Właśnie na którejś grupie retro gość jakiś się pytał, skąd gumki wziąć do pada, do Mega Drive'a. A kupić jakiegoś Chinola za dwie dychy, wybebeszyć gumki, zabrać, a resztę wypieprzyć do śmieci. Albo kupić od Retrobita porządnego pada i go nie wybebeszać. <laughs> Oczywiście. Też muszę kupić sześcioprzyciskowy, bo w bijatykach się używa sześciu przycisków, a gdy nie ma tego, no to trzeba startem przełączać. Na przykład Street Fighter to ma się trzy ręce, trzy nogi, więc trzeba startem przełączać pomiędzy nogami a rękami. I to jest męczące. Oj, oj, oj. O, i game over.
Na tym skończyłem karierę. Także moi drodzy, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Oby ten rok był lepszy niż 20. Przede wszystkim zdrowia, zdrowia, no i oczywiście fajnych gierek retro zdobyczy i nowych gier, i nowych konsol, i nowych sprzętów. Co kto woli. <laughs> Dajcie znać w komentarzach o tych sprawach, o których mówiłem wcześniej, o tych serii z automatem i o tej jakości i tak dalej. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego razu. Hej.